Świeże powietrze, piękna okolica. Cóż więcej potrzebne do szczęścia? Wiem, coś pysznego do jedzenia. Nazywam się Andrzej Adamus i zapraszam do mojego świata pyszności. Dzisiaj w roli głównej wystąpi patelnia, a na niej same dobre i smaczne rzeczy. A teraz muszę rozpalić ognisko, bo potrzebuję bardzo dużo żaru. A oto dzisiejszy bohater, tłusta polska gąska. W tym przypadku jest to pierś z gęsi owsianej, peklowana tydzień w temperaturze 1 stopnia. Sposób peklowania jest taki, że posypujemy mięso z dwóch stron solą kamienną, cukrem i odrobinę natki pietruszki. I przez tydzień kruszeje w lodówce, jest w tej chwili idealna do dzisiejszego dania. Właściwie już mógłbym ją skosztować. Ten tłuszczyk jest już jadalny, idealny. Nadaje się do wielu dań, do ziemniaków, do klusków. Spróbuję. Nadmiar musimy usunąć, ale pamiętajcie, żeby jego nie wyrzucać, bo to jest zdrowa, zdrowa gęś i zdrowy tłuszcz. Gęsi tłuszcz jest bardzo szlachetnym tłuszczem, wykorzystywany w kuchni polskiej, staropolskiej. Powiedziałbym, że obniża zły cholesterol. Jest tłuszczem luźnym, można na nim piec naleśniki, plędze, ziemniaki. Także pamiętajcie, żeby go wykorzystywać jak najczęściej. Nasza pierś nabiera kształtu. Będziemy ją piec na patelni. Ale jeszcze musimy tu usunąć. Ale będziemy ją piec właśnie na tym tłuszczu.
Słyszycie ten dźwięk? To mój ulubiony. Pamiętajcie, żeby smażenie gęsi lub kaczki zawsze rozpocząć od skórki. Ta skórka ma być chrupiąca i ciemnobrązowa. Właśnie taka jak ta. Gąska odpoczywa, a za chwilę zrobimy coś, na czym miękko wyląduje. A tym czymś będzie placek złożony z mąki orkiszowej pełnoziarnistej, jajek, borówki leśnej, która zawiera bardzo dużo witaminy C i tworzy nam piękny kolor, i soli. A zamiast wody, korzystając z okresu noworocznego, dodamy odrobinę szampana. Korzystając z okazji, że jest czas noworoczny, chciałbym Wam złożyć najserdeczniejsze życzenia z okazji Nowego Roku 2023. Jak najwięcej smacznych potraw ze staropolskiej kuchni. Gąska z placuszkami. Troszkę do placuszków. Troszkę do szklaneczki. Wszystkiego najlepszego. Wasze zdrowie. Jeszcze odrobina. Pamiętajcie, żeby korzystać z dobrodziejstw staropolskiej kuchni. Taka gąska z placuszkami, z owocami na Sylwestra idealna. Pamiętajcie, żeby ciasto było dosyć zwarte, lekko gęste, takie, żeby nam ładnie wyszły zwarte placuszki na patelni. Patelnia idealnie nagrzana. Do smażenia naszego placuszka wykorzystałem gęsi tłuszcz od piersi, ale się dymi. Teraz powoli będę wylewał ciasto na patelnię.
Lądowisko dla mojej gęsi ma taką średnicę około 10-15 cm. Jest to idealne miejsce dla naszej piersi z gęsi. Zobaczcie, jaki ten placuszek jest pulchny. To przez szampana. Placuszek już gotowy, idealnie wyrośnięty i przysmażony, a teraz pora na ostatnie owocowe akcenty. Pamiętajcie, żeby gruszkę i jabłko pociąć w większe cząstki, większe kawałki. Na patelni je lekko obsmażymy, żeby były lekko chrupkie, żeby nam się nie rozpadły. Tłuszczyk już powoli skwierczy, odpowiednio się rozgrzał i dlatego powoli układamy owoce obok naszej gąski. I na koniec do owoców odrobinę majeranku. Jest to taki staropolski akcent. Gęś po polsku i owoce nie istnieją bez majeranku. Będzie taki akcent ogrodowy. Idealnie wypieczona, wszystkie soki w środku. Pamiętajcie, żeby nie spiec gęsi, bo będzie sucha, a ta jest idealnie wilgotna.
Jak ktoś by chciał sobie jeszcze polać tłuszczykiem, to może. Ja uważam, że jest idealnie. Zawartość tłuszczu w placuszku, w gęsinie i w owocach. Także wygląda przepięknie i na pewno super smakuje. Ach, zapomniałem wziąć sztućców do lasu, ale uważam, że mając ręce też można coś dobrego zjeść. A gąska jest wyśmienita. Spróbuję jabłuszka. Smażony na gęsim tłuszczu z majerankiem. Idealne. Teraz spróbujemy gąski. Gęś rozpływa się w ustach. Czuję się, jakbym był w Paryżu i pił szampana. I cóż, kochani, chciałbym wam w nowym roku 2023 życzyć wszystkiego najlepszego i takich wspaniałych, szampańskich dań ze staropolskiej kuchni. To co? Do zobaczenia następnym razem.